Witajcie. Swojego czasu Wam obiecałem, że nie będziemy mówić tylko o historii, tylko o zabytkach, ale także o tradycjach, również kulinarnych tradycjach Wrocławia, Dolnego Śląska. I mm, druga połowa tego roku będzie obfitować w takie audycje, także audycje kulinarne. A tutaj jako przedsmak zobaczcie, co zrobiłem. Są to kluski, ale nietypowe, bo kluski jabłkowe. Znacie coś takiego? W cieście są kawałki jabłka, ale jest też boczek, a wszystko jest posypane cukrem i cynamonem. Nietypowe połączenie, ale właśnie takie połączenia lubiła dawna kuchnia Dolnego Śląska. Winne, słodkie i wędzone. Próbujemy. Mhm. Wyborne. Będziemy musieli to razem zrobić. No, zapraszam. Smacznego.